Szpitale Tczewskie przygotowują się do otwarcia własnego laboratorium. Obecnie na terenie placówki laboratorium działa, ale prowadzi je podmiot zewnętrzny.
Będą zmiany. Od pierwszego stycznia planujemy otworzyć nasze własne laboratorium. A-Lab dostał już wypowiedzenie z trzymiesięcznym okresem, tak jak było to w umowie. W związku z tym od pierwszego stycznia Szpitale Tczewskie uruchomią swoje laboratorium i również swój punkt pobrać w tym miejscu. Tak naprawdę służy dwóm celom. To laboratorium jest dla szpitala, dla naszych wszystkich oddziałów i również wszystkich jednostek, które mamy, ale również dla pacjentów z zewnątrz i pacjentów z, z naszej ambulatoryjnej opieki specjalistycznej. Więc dzięki temu chcielibyśmy, żeby wszystko było w naszych rękach, żebyśmy mogli w jakiś sposób bardziej to wszystko kontrolować.
Spółka sukcesywnie rozbudowuje swoją ofertę oprócz działalności szpitalno-opiekuńczej. W szpitalnym kompleksie można poddać się kompleksowym badaniom diagnostycznym, między innymi tomografii, gastroskopii czy kolonoskopii.